Cześć, witam się z Wami po raz pierwszy, a to nasza ostatnia rozmowa w ramach piątkowego cyklu wakacyjnego w uliczkach Fabryki Norblina i w naszym outdoorowym studiu Anywhere goszczę dzisiaj Dianę Zamojską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Diana jest tak, tutaj będzie sporo wymieniania, bo trochę, trochę tego się u Ciebie dzieje. Aktorka, reżyserka, scenarzystka, czy mogę też zaryzykować stwierdzenie dramatopisarka, czy nie? Czy nie czujesz się w tym?
E, chyba nie. Chyba nie.
Chyba nie, dobrze, to wykreślamy. jeden zero dla Ciebie.
Wykreślamy.
Już po prostu wtopa na początku rozmowy z <laughs> mojej strony. Diana, jako że dużo się teraz u Ciebie projektów różnych dzieje, również tych reżyserskich, ale tak jak rozmawiałyśmy sobie przed włączeniem kamer, no przede wszystkim jesteś aktorką, od tego zaczynałaś.
Mhm.
Więc do tego jeszcze chciałabym wrócić. Jaka jest w ogóle ta Twoja historia, ten Twój początek w ogóle pracy w, w tej branży? Jak ta Twoja historia najpierw z tym aktorstwem się rozpoczęła i, i, i czy ta reżyseria też wzrastała razem z tym aktorstwem i pojawiła się później, czy jak to wszystko wyglądało u Ciebie?
E, zaczęło się od aktorstwa tylko. E, reżyseria przyszła później. E, skończyłam Akademię Teatralną w Warszawie na Miodowej. E, już chyba z, no, kilkanaście lat temu, już chyba teraz nie będę liczyć dokładnie. E, I tak naprawdę już na czwartym roku e, myślałam, że chciałabym nakręcić jakiś krótki metraż na czwartym roku aktorstwa. No i nosiłam się z tym dwa lata i w końcu po dwóch latach nakręciłam taką króciusieńką etiudę, ale właśnie z aktorami, ośmiominutową. I chciałam sprawdzić, czy to mnie po prostu zapali do dalszych działań. No i rzeczywiście zapaliło mnie do dalszych działań.
Mhm. Mhm.
Chociaż też jeszcze powoli, bo w międzyczasie po prostu grałam i czy w teatrze, czy, czy od czasu do czasu się zdarzył film. Więc to tak sobie we mnie dojrzewało, ta reżyseria.
Mhm.
No i potem stwierdziłam, że spróbuję raz. Jak się nie dostanę, to w ogóle porzucam tą myśl.
Mhm.
No, ale spróbowałam i się właśnie dostałam do Gdyńskiej Szkoły Filmowej, więc tam zostałam na te tam dwa lata, dwa i pół roku z filmem dyplomowym, z montażem tego filmu, więc, więc tak, ale zdecydowanie później reżyseria.
Mhm. A jeszcze do tego aktorstwa bym wróciła. Co w Tobie w ogóle rozkochało to, to aktorstwo? Czy to od zawsze chciałaś, wiedziałaś, czułaś, czy jest coś, co kiedyś zobaczyłaś?
Nie.
Spontaniczna decyzja?
Wiesz co, ja tak naprawdę, ja, się, ja pochodzę z małego miasteczka na Mazurach i tam, no, siłą rzeczy nie było teatru.
Mhm.
Było tylko jakieś kółko teatralne z panią polonistką.
Mhm.
I tak naprawdę ja tam w ogóle grałam jakieś halabardy, w ogóle y, Jeszcze wtedy w ogóle mi to nawet nie, nie przeszło przez myśl.
Mhm.
E, mój brat zawsze grał pierwsze skrzypce, co zawsze teraz nas bawi. E, I e, ja tak naprawdę jakoś zaczęłam się nad aktorstwem zastanawiać, jak sobie czytałam w samotności wiersze Norwida, jakkolwiek to zabrzmi. I te <laughs> wiersze Norwida jakoś coś we mnie zawsze uruchamiały.
Mhm.
Takiego, że się zaczęłam zastanawiać, o co chodzi z tą moją wrażliwością, dlaczego ja to tak jakoś bardzo odbieram ten, ten wiersz, każdy jeden. I wtedy zaczęłam się zastanawiać tak naprawdę, że coś musi być takiego we mnie, co jakoś trzeba chyba wydobyć.
Mhm.
No i mam wspaniałych rodziców, którzy się zgodzili, żebym do liceum poszła do Warszawy, do klasy teatralnej po prostu.
Mhm. Czy już dosyć szybko wypłynęłaś?
Tak, po prostu, bo w gimnazjum miałam to kółko teatralne i w gimnazjum właśnie czytałam te wiersze i w, li- i w liceum to miał być taki test w tej klasie teatralnej, czy właśnie również to mnie zapali, czy w ogóle to jest jakaś pomyłka i coś mi się wydawało, no ale jak już byłam w tej klasie teatralnej, gdzie w ogóle fantastyczny człowiek mnie prowadził, bo Igor Gorzkowski, który jest reżyserem teatralnym, czynnym, cały czas reżyseruje w różnych teatrach w Polsce.
Mhm. Mhm.
Więc mieliśmy tam zajęcia z Igorem, no i to właściwie połowa mojej klasy jakoś tak um, wsiąknęła mocno w ten teatr wtedy. W różnych w ogóle aspektach, nie, nie, niekoniecznie granie, pisanie, granie, komponowanie muzyki do spektakli, światło, każdy tam swoją jakby rolę.
Mhm. I niszę znalazł dla siebie.
I tak, tak, tak.
E, a powiedz mi, a e, u ciebie, pytam jako aktorki teraz, e, pałasz większą miłością do desek teatru, czy jednak do planu zdjęciowego?
E, szczerze mówiąc, e, tak mi się wydaje, że chyba większość aktorów jest najszczęśliwsza, jak łączy te rzeczy.
Mhm.
Ja również.
Mhm.
E, jak za długo zaczyna brakować teatru w życiu, to, to strasznie chciałabym zrobić już coś na scenie, a jak jest tylko teatr, to chciałabym bardzo popracować z kamerą, więc to najfajniej jak to się dopełnia, no ale właśnie w życiu tak nigdy nie jest, że się to tak idealnie równoważy, nie? Więc zawsze są jakieś braki.
Jasne. Oczywiście. E, powiedz mi, bo wiem, że teraz e, jesteś na etapie e, postprodukcji e, jednego projektu. Jest to Grupa Krwi. Czy mogłabyś o tym troszkę więcej opowiedzieć? Bo zastanawiam się też, na jak wygląda etap postprodukcji przy dramacie.
E, no właśnie teraz kończymy, mm, aktualnie robimy kolor korekcję i udźwiękowienie Teatroteki, którą wyreżyserowałam. E, jest to taki właśnie ciekawy twór połączenia teatru z filmem.
Mhm. Mhm.
Szczerze mówiąc, na początku w ogóle nie wiedziałam, jak do tego podejść, do, bo jest to iście teatralna sztuka, e, polegająca tylko na dialogu. Żadnych tam nie było didaskalii i didaskaliów, przepraszam. I e, no, długo się zastanawiałam, jak, jak to ugryźć, ale po prostu trzeba było bardzo przerobić ten tekst, um, skrócić i, i zrobić po prostu adaptację tego tekstu.
Mhm. Mhm.
Żeby, żeby przełożyć to na język filmowy. No, zrobiliśmy to i teraz właśnie trwa... Aha, bo pytałaś o postprodukcję, tak?
Tak, jak, jak na czym polega postprodukcja właśnie przy, przy teatrotece, dokładnie.
Przy tej teatrotece. Wygląda tak samo jak przy robieniu każdego filmu.
Przy filmie. Mhm.
Tak, tak. Po prostu jest skończo- jak jest skończony montaż i jest tak zwany odbiór obrazu.
Mhm.
Um, odbiór obrazu jest tam na Chełmskiej po prostu w wytwórni z producentem i ludźmi, którzy potem e, dają jeszcze swoje uwagi, opinie. Można potem jeszcze coś poprawić. I jak już się wprowadzi poprawki bądź się nie wprowadzi poprawek, to, e, to przechodzi się do takiej kolor korekcji i udźwiękowienia, jak przy każdym dziele filmowym tak naprawdę, tak, nie ma różnicy.
Jak przy każdym filmie. Mhm. A powiedz mi, e, gdzie będzie i kiedy e, można zobaczyć e, Grupę Krwi?
Szczerze mówiąc nie wiem. Wiem tylko, że oni teraz uzyskali jakoś chyba rok temu pasmo w T V P Kultura, na nowo je jakby odzyskali.
Mhm. Mhm.
I ta, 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 ta teatroteka i tam będą wszystkie teatroteki, nie tylko moja, tylko też kolegów, którzy robili w tym roku i w poprzednim, będą pokazywane jakoś systematycznie, ale właśnie też jeszcze nie mam daty premiery, na razie mam datę kolaudacji tej, tej mojej teatroteki właśnie na Chełmskiej, więc trudno powiedzieć niestety.
Teatroteka. Czyli czekamy.
Tak, czekamy.
Czyli czekamy w takim razie. No dobrze. To wejdźmy sobie płynnie troszkę w tą reżyserię w takim razie, bo to e, pojawiła się stosunkowo niedawno. To aktorstwo było od zawsze. E, skończyłaś jakiś czas temu Gdyńską Szkołę Filmową. E, ba twój dyplom, czyli Sabina, e, w tamtym roku pokazał się e, na festiwalu filmowym w Gdyni. E, to już wiemy mniej więcej, co popchnęło Cię do tej reżyserii, a zastanawia mnie też to, czy będąc aktorką, pracując na różnych deskach teatru, pracując na różnych planach zdjęciowych, filmowych e, i współpracując z różnymi reżyserami, czy to w jakikolwiek sposób, może nie, że pomogło, ale a nie, no niech będzie, czy pomogło Ci e, przy pracy jako e, reżyserka? Dało Ci coś więcej to, że zaczęłaś i wyszłaś od aktorstwa i że to jest tak, wiesz, to jest ten twój taki pień e, pracy w branży?
Szczerze mówiąc, najbardziej dało mi to po prostu, że jestem aktorką w tej reżyserii. Mniej chyba obserwowanie reżyserów przy pracy, jak ja sama byłam aktorką na planie, dlatego że ja po prostu wtedy skupiałam się na swojej robocie, na tym, co miałam zagrać.
Jasne.
E, oczywiście troszeczkę obserwowałam, jak kto pracuje i jak w ogóle pracuje plan filmowy i to mnie zawsze fascynowało też.
Mhm.
E, to tempo w ogóle, zmiany scenografii, wszystko, wszystko. E, więc troszeczkę sobie obserwowałam, mm, ale tak jak mówię, to chyba bardziej, ta reżyseria chyba, znaczy bardziej to aktorstwo mi pomaga w tej reżyserii, czyli, czyli ta wiedza, czego aktor potrzebuje od reżysera i to tak kompleksowo, od właściwie pierwszych prób, od pierwszych właściwie castingów nawet.
Mhm. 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 Mhm.
Też się ostatnio trochę zaczęłam bawić właśnie w casting.
No bo właśnie wiem, jak się zaopiekować tym aktorem, takie przynajmniej mam wrażenie.
To czego w takim razie aktor potrzebuje od reżysera jeszcze na etapie tego castingu?
Wiesz co, przede wszystkim y, potrzebuję precyzyjnych uwag i precyzyjnych zadań, żeby wiedział, co ma robić, a bardzo często ja jako aktorka się spotykałam z tym, że proszono mnie w jednym zdaniu, na przykład dawano mi zadanie, a drugie zdanie przeczyło pierwszemu i nie dało się tego zagrać i trzeba było samemu kombinować, jak to zrobić.
Mhm. Mhm. Mhm.
I myślę, jak rozmawiam z wieloma moimi kolegami i koleżankami, aktorkami, to myślę, że to w ogóle jest jakiś taki jeszcze w naszej edukacji w Polsce coś jeszcze do przemyślenia, żeby, żeby pchnąć do przodu tą współpracę aktor-reżyser, um, żeby to było właśnie takie fachowe, dobrze warsztatowo podprowadzone.
Mhm.
Um, no i, i myślę, że też e, takiej akceptacji różnych rodzajów wrażliwości aktorów, bo każdy jest inny i, i część jest też przewrażliwiona na swoim punkcie, ale to nie jest moim zdaniem nic złego w tym zawodzie. Mm, takiego bardzo ostrożnego podchodzenia do osoby i na przykład na castingu poświęcenia czasu. Um, ja jako aktorka się spotykam z tym, że rzadko na przykład na castingach jest ten czas do pracy.
Mhm.
Trzeba szybko osiągnąć efekt i to wiele ludzi spina i zamyka. No i ja jak teraz nawet do tej teatroteki musiałam zrobić casting, ponieważ no, chciałam wyłonić rodzeństwo, żeby była chemia między rodzeństwem.
Mhm.
I, i kilka par sparowałam. No i właśnie mieliśmy ten czas na każdą po prostu parę, że zanim ten stres, żeby ten stres po prostu w tych pierwszych dublach minął i żeby, no, żeby poświęcić czas po prostu człowiekowi.
Jasne.
Więc myślę, że to w ogóle przede wszystkim, bo potem jest o tyle troszkę łatwiej, że jak już ktoś dostanie rolę, no to część stresu mu odchodzi, bo jest jakiś tam powiedzmy pewny swego.
Mhm.
No i potem, tak jak mówiłam, kończąc, trzeba precyzyjnie dawać zadania, żeby po prostu aktor wiedział, co ma zagrać. Ja też się oczywiście cały czas tego uczę, bo to jest nazwanie i mimo, że wiem dokładnie jako aktorka, że tak trzeba robić, to też czasami mi nie wychodzi, nie? Cały czas się tego uczę, jak precyzyjnie dawać uwagi.
Mhm. Jasne. Ale to chyba nie pozostaje nic innego, jak zachęcać aktorów, którzy chcą spróbować swoich sił w reżyserii, żeby w to szli, bo najwidoczniej potrzebujemy dużo wrażliwych e, reżyserów i reżyserek.
No pierwsi reżyserzy teatralni byli aktorami um, i w ogóle y, Ostatnio słuchałam Ethana Hawke'a, który właśnie mówił, że kino to jest visual media i visual art, ale przede wszystkim właśnie jest to praca z aktorem i nie można się bać tych aktorów i po prostu no, trzeba z nimi <laughs> popracować.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm, więc i też właśnie wymieniał ile całą masę ludzi, która po prostu przy, od aktorstwa przeszła do reżyserii i mniej jest chyba w branży takich ludzi, że z, na przykład z, op-, z operatorki przeszli do reżyserii, że jest mniej takich osób, nie?
Mhm. Mhm.
Co też jakby myślę o czymś świadczy.
Czy to jest dosyć w miarę naturalna droga w takim razie do przejścia? E, a powiedz, e, czy ciężko było wrócić do bycia studentką? Czy nie?
Nie.
Czy to była sama przyjemność?
Ja kocham bycie studentem, <laughs> szczerze mówiąc.
<laughs>
<laughs> Więc y, zupełnie dla mnie było to fantastyczne. Um, No nie ukrywam, że Gdynia, no, nad morzem to po prostu też kolejna mm, po prostu fantastyczna rzecz, że można zmienić miejsce zamieszkania z po prostu pędzącej wiecznie Warszawy e, na spoko- tak, na Trójmiasto, na morze, na te mewy, które tam po prostu uwielbiałam słuchać.
No właśnie. Mhm. Mhm. Nad, nad Trójmiasto, nad morze. Czyli Gdynia była twoim pierwszym wyborem, rozumiem.
Znaczy zdawałam do Łodzi i do Gdyni, ale w Łodzi rzeczywiście odpadłam na jakimś tam trzecim etapie.
Mhm. Mhm.
E, co szczerze mówiąc nie zmartwiło mnie, bo jak zaczęłam tam chodzić po tej Łodzi kilka dni na tych egzaminach i tak sobie pomyślałam, że ja to teraz mam spędzić kilka lat w tej Łodzi, nie poczułam tego.
Nie poczułaś tego. Mhm.
A w Gdyni, jak byłam na egzaminach i się budziłam i mewy po prostu skrzeczały mi, to mnie jakoś w ogóle o dziwo koiło.
Mhm.
Więc bardzo się ucieszyłam, że, ta, że Gdynia, no.
Super.
Wspaniałe miasto, lubię je.
E, a powiedz, e, bo wiem, że też pracujesz teraz, e, naprzemiennie nad dwoma tekstami. E, domyślam się, że też pewnie jest sporo roboty. Czy mogłabyś troszeczkę o tym więcej zdradzić? Czy, czy to też są rzeczy jeszcze niepewne, e, albo nie możesz w ogóle o nich za, za wiele powiedzieć?
<clears throat> Mogę powiedzieć oczywiście, tylko to jest, to jest tak, że ja pracuję nad tymi tekstami, dlatego że początkujący reżyser, za takiego się cały czas uważam, nie ma, nie ma po prostu kasy.
Mhm.
I jakby wiadomo, że producent mu od razu nie zaufa na tyle, żeby dać mu jakiś swój wkład własny. Zresztą nie każdy producent ma ten wkład własny. W związku z czym, tak mówię o sobie i od razu myślę o moich różnych kolegach reżyserach, którzy też piszą, no po prostu piszemy sami i próbujemy przynajmniej dojść do tej wersji treatmentu, żeby potem pozyskać producenta i ewentualnie finansowanie na takie dalsze pisanie scenariusza lub dokoptowanie sobie zawodowego scenarzysty, bo ja nie ukrywam, no, jest to strasznie trudna praca i żmudna.
Mhm. Mhm.
Pisanie i też po prostu nie czuję się w tym jakaś super świetna, żeby, żeby to od początku do końca skończyć i, i napisać taki pełnometrażowy film. Więc myślę, że ja y, teraz to piszę, ale właśnie będę potem szukała producenta i właśnie scenarzysty, żeby to ze mną dokończyli.
Mhm.
I jeden projekt jest o nastolatce, o piętnastolatce, jest to taki coming of age.
Mhm.
Um, dosyć brutalny coming of age. Um, I to jest projekt, który już rozwijałam w ramach atelier scenariuszowego.
Mhm.
Jest taki program Atelier Scenariuszowe wspierany przez Canal Plus, tak się pełna nazywa. Tak się to nazywa. I, yy, i ja po prostu byłam w piątej edycji i tam były zjazdy i się, się konsultowało ten, ten swój pomysł i potem przepisywało, yy, rozkminiało się po prostu kolejne wersje.
Mhm.
Więc pracuję nad tym z przerwami i teraz nad nowym pomysłem, yy, który ma być po prostu filmem o sztuce, jakkolwiek pretensjonalnie to nie zabrzmi.
Mhm.
Um, ale jest to początkowa faza pisania, więc więcej nie będę mówić.
Jasne, oczywiście. A myślisz, że łatwo będzie ci oddać coś, nad czym teraz pracujesz, komuś innemu, na przykład właśnie innemu scenarzyście, żeby, żeby to jeszcze doszlifował? Wolałabyś tylko się zająć kwestią reżyserii?
Nie, ja w ogóle bardzo wierzę w duety i w ogóle w też taką kooperatywę ludzką, więc bardzo chętnie bym to w duecie pisała i, i bardzo lubię współpracę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie lubię sama siedzieć w pokoju po prostu i stukać w tą klawiaturę. Także...
Jasne, oczywiście. No a propos duetów. E, chciałam się podpytać e, o Bartka Paducha, u którego grasz.
Mhm.
E, współpracowaliście już razem przy Sabinie, z tego co widziałam.
Y, tak, no znaczy Bartek mi bardzo pomagał, był wtedy jako drugi reżyser. Po prostu pomógł mi.
Mhm. Ale teraz e, będziesz u niego grała jako aktorka.
Y, będę u niego grała, mm, aczkolwiek mniejszą rolę, drugoplanową, tam jest kilka drugoplanowych i taką nawet mniejszą drugoplanową bym powiedziała, a yy, w której Bartek mnie obsadził, ale też poprosił, żebym zrobiła, ja się zgodziłam zagrać tę rolę i poprosił też, żebym zrobiła casting na inne role i czy się zgadzał, zapytał, czy się, oczywiście, ale ja bardzo lubię to robić, więc się zgodziłam od razu, bo już też kiedyś to robiłam dla mojego kolegi na przykład z roku, z reżyserii też, też mu obsadzałam jego film.
Mhm. Mhm. Mhm.
Um, no, więc, więc tak, więc przez trzy miesiące robiliśmy castingi, ja zapraszałam aktorów i mm, potem wspólnie siedzieliśmy na tych castingach i tak się...
Mhm.
E, oczywiście Bartek prowadził jako reżyser te zdjęcia, ja mu tam czasami mm, coś po prostu pomagałam w trakcie.
Mhm.
No więc tak, tak, więc generalnie z Bartkiem tak współpracujemy, że, że, że już drugi projekt robiłam mu obsadę u Bartka, bo też robiłam obsadę do jego teatroteki, którą on z kolei dwa albo trzy lata temu reżyserował.
Mhm.
Tam też robiłam w większości, no większą część obsady, o tak powiem.
Mhm. Ale wiesz co, bo z tego, co właśnie rozmawiamy tutaj z, też z innymi absolwentami właśnie Gdyńskiej Szkoły Filmowej, czy w ogóle jak rozmawiamy z młodymi twórcami, e, nie tylko aktorami, tylko właśnie też osobami, które pracują na, na, na planie zdjęciowym, e, to, to widzę, że, że te relacje między, e, między tymi początkującymi, powiedzmy, zaczynającymi, tymi młodymi, e, twórcami w branży filmowej, e, są takie bardzo, e, bardzo się zacieśniają, w sensie odczuwam, że tam jest bardzo dużo takiej pomocy i, i polecania siebie nawzajem i współpracy przy różnych projektach, e, na różnych jakby stanowiskach, bo widzę, że jeżeli ktoś właśnie obsadzał, e, obsadzał rolę w jednym filmie, potem na przykład zrobił to w drugim, ktoś tutaj robił scenografię, potem zrobił w innym filmie scenografię. Em, czy ty właśnie będąc absolwentką Gdyńskiej Szkoły Filmowej i też osobą, która z tego co słyszymy, pracuje nad różnymi projektami, e, właśnie z młodymi, z młodymi twórcami, czy ty zauważyłaś, że jest tam dużo takiej pomocy, takiego zaufania i że ta młoda krew w tej polskiej branży filmowej naprawdę się tak bardzo mocno trzyma i dobrze się po prostu wam razem współpracuje?
Znaczy ja mogę oczywiście mówić o swoim roku w Gdyni i no my się bardzo lubimy i do tej pory utrzymujemy kontakt z praktycznie całym rokiem.
Mhm.
Um, tam w Gdyni też nas tak uczą, żeby po prostu sobie pomagać.
Mhm.
Nie ma w ogóle nawet innej możliwości, po prostu jest tak, że każdą etiudę jakby robi nasz zespół, tylko raz ja reżyseruję, raz kolega reżyseruje i ja mu robię klapsa, raz koleżanka reżyseruje, ja jej ostrzę.
Mhm. Mhm.
To jest oczywiście też po to, żeby w ogóle sprawdzić różne funkcje, jak to działa, ile mniej więcej ile potrzeba czasu na co, żeby potem jako nawet reżyser um, no po prostu szanować czyjąś pracę. Myślę, że to też o to chodzi przynajmniej profesorom w tej szkole.
Mhm.
Um, I no tak, i my sobie bardzo pomagaliśmy i potem rzeczywiście po szkole, jak ktoś robił jakieś swoje rzeczy, to też wzywał nas i, i kto, kto, kto miał czas, to pomagał i w różnych funkcjach też po szkole ostrzyłam etiu, etiudę koledze, um, czy klapsowałam, więc tak, no pomagamy sobie i um, no i myślę, że to jest po prostu super.
Mhm. Jasne, jasne. No ale po, a propos Gdyni, już tak powoli zmierzając do końca. Byłaś w tamtym roku jako, jako reżyserka. E, w tym roku również się pojawisz na festiwalu filmowym w Gdyni już we wrześniu. E, tym razem w innej roli, e, bo film, w którym grasz, film Łukasza e, Karbowskiego, e, Dwie siostry, Boże, przepraszam, zapomniałam.
Dwie siostry. Spoko. Luzik, luzik.
<laughs> Dwie siostry, dokładnie. Jest nominowane do konkursu głównego właśnie na, na, na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych. Um, domyślam się, że lubisz tam wracać i chyba to będzie dla Ciebie, ten trzeci tydzień września to będzie dla Ciebie wielkie święto. Po raz kolejny.
E, no tak, to właśnie dokładnie tak jak mówisz, e, <laughs> lubię tam wracać, e, bo Gdynia.
Mhm.
E, Szczerze mówiąc, kompletnie nie wiem, jak to będzie, bo ja już byłam kilkukrotnie w konkursie głównym z filmem, tylko że jako na przykład drugoplanowy aktor.
Mhm.
I zawsze tak przyjeżdżałam tu na, tu na dwie noce, tu tak jakby szybko wpadałam.
Mhm.
A teraz planuję być no, na prawie całym festiwalu i pewnie to będzie troszeczkę inne doświadczenie, pewnie też trochę stresujące, nie ma co ukrywać, ale, ym, ale no cieszę się, że, cieszę się, że ludzie zobaczą ten film i jestem bardzo ciekawa odbioru tego filmu, bo on jest...
Mhm. Mhm.
O, no właśnie, to jest...
No właśnie, no temat jest, temat jest bardzo ciężki, prawda? Bo tutaj Ukraina, wojna w Ukrainie i dużo, dużo ciężkich emocji.
Tak, no właśnie pojechaliśmy, co było dość szalone, jak teraz sobie o tym myślę, pojechaliśmy w trakcie po prostu wojny do Kijowa i potem jeździliśmy tak naprawdę po każdym miasteczku, gdzie, w, w którym oglądaliśmy te zniszczenia.
Mhm.
O, właśnie, ciężki temat, więc no generalnie to było dosyć traumatyczne też, nie ukrywam.
Mhm.
I rozmo- rozmowy z tymi ludźmi na miejscu i no, takie mocne przeżycia. Ale film jest o, w ogóle o wybaczeniu sobie w rodzinie, więc jest jakby nutka optymizmu tam oczywiście.
Mhm. Mhm.
I jestem ciekawa po prostu, jak ludzie odbiorą um, te dwa tematy, które tam się cały czas po prostu uzupełniają. Czy silniejszy będzie dla nich ta Ukraina jakby z tym połączenie, czy właśnie ten temat rodzinny będzie silniejszy.
Mhm. Mhm. Rodziny.
Jestem bardzo ciekawa rozmów z publicznością po prostu, więc bardzo na to czekam.
Jasne. A czy wiesz może, kiedy będzie premiera kinowa, czy na razie tylko wiadomo, że będzie dostępne do zobaczenia oczywiście w Gdyni?
Je... Jeszcze nie wiemy. Wiem tylko, że chyba dystrybuuje to Kino Świat. To jest jedyna moja na razie wiedza na ten temat, ale nie mam pojęcia, kiedy będzie premiera.
Mhm. Mhm.
No, na razie zapraszam wszystkich do Gdyni e, i koniecznie właśnie na rozmowy <laughs> z nami.
Jasne. Dokładnie, oczywiście. Dokładnie. Dokładnie. Zapraszamy Państwa e, do Gdyni. E, Polecamy z autopsji obydwie, jest wspaniale. W ogóle w samym mieście, tym bardziej na festiwalu filmowym. E, Dużo tam się dzieje, wspaniałe spotkania z twórcami, e, można porozmawiać.
No wy też tam będziecie w Gdyni.
Też tam będziemy, <laughs> dokładnie. Więc będzie można porozmawiać, zderzyć się Przemyśleć wiele spraw i zobaczyć fantastyczne filmy, bo kategorii jest, jest mnóstwo, nie tylko oczywiście konkurs główny.
Tak, perspektywy.
Dokładnie. No, święto, święto kina po prostu. Diana, bardzo Ci dziękuję, że z nami dzisiaj byłaś.
Dzięki.
Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze w Gdyni i porozmawiamy sobie troszkę więcej o, o Twoim filmie. Będzie można wejść głęboko w temat i jeszcze, to, jeszcze o to zahaczyć właśnie w tym festiwalowym anturażu.
Jasne.
Na ten moment bardzo Ci dziękuję. Dziękuję, że z nami dzisiaj byłaś, że dołączyłaś do naszych piątkowych rozmów.
Dzięki.
I do zobaczenia już za niedługo właśnie w Gdyni. Dziękuję Państwu.
Dzięki. Dzięki.